Witam w kolejnym 13. odcinku naszego cyklu pod tytułem Wyjątkowe okazje PANAR Meble w PTAK Outlet w Rzgowie. W kolejnym odcinku przedstawiam trzeci model łóżka. Tym razem jest to łóżko tradycyjne w formie masywne, dość duże, o wymiarach 250 cm głębokości na 205 cm szerokości, czyli 205 cm ma długość tak naprawdę zagłówka i zagłówek ma wysokość 103 cm. Dzisiaj prezentowane łóżko jest tapicerowane w kolorze czarnym. Na zagłówku jest skóra naturalna typu madras grubości 1,8 mm. Zagłówek jest przeszywany podłużnie, tak szerokim podłużnym ściegiem. Jeżeli chodzi o ramę łóżka, jest ona tapicerowana wysokiej jakości ekoskórą w kolorze czarnym. Rama jest miękka, pod warstwą skóry jest pianka tapicerska i front jest wyprofilowany w charakterystyczny łuk. Łóżko wyposażone jest w stelaż samonośny, stelaż pod materac wstawiany wewnątrz ramy łóżka. Konstrukcję tą opisywałem już w odcinku 11 i 12 naszego cyklu. Cena outletowa tego łóżka to 2970 zł. Oszczędzamy około 2000 zł w stosunku do regularnej ceny detalicznej. Łóżko to wyposażone jest w materac typu Butterfly Amour o wymiarach 180 cm na 200, grubość materaca 30 cm. Materac jest w konstrukcji sprężyn bonelowych, czyli cała powierzchnia przepleciona jest gęstą warstwą sprężyn. Tego typu materace opisywałem również w odcinku 11 i 12 naszego cyklu. Istotną sprawą akurat w tym łóżku jest całkowita wysokość do powierzchni materaca, która wynosi przeszło 56 cm. 56 cm. To powoduje, że łóżko, zwłaszcza dla osób starszych, jest wygodne, jeżeli chodzi o kładzenie się na nim czy wstawanie. Wracając do materaca, to cena outletowa tego materaca to 1990 zł, czyli oszczędzamy około 1000 zł w stosunku do ceny regularnej. Obok widzimy stolik nocny wykonany z polirezinu, lakierowanego na kolor perłowo-szary na wysoki połysk. Średnica stolika 63 cm, wysokość 35 cm, a cena outletowa 620 zł. Oszczędzamy około 500 zł na tym meblu. Tyle w odcinku 13. Chciałem zaprosić Państwa do naszego salonu zlokalizowanego w największym w Polsce outlecie odzieżowym PTAK Outlet w Rzgowie pod Łodzią. Zapraszamy do lokalu numer 25-27, 7 dni w tygodniu w godzinach 9-21, a ja zapraszam Państwa również do oglądania kolejnych naszych odcinków. Dziękuję.